Cześć Wam, kochani. Dzisiaj przyszłam do parku rozrywki. Czy mi ktoś otworzy?
Co?
Dzień dobry, otwarte?
Jeszcze nie.
No to super. O, za 50, dobra, od 10 piszę, że no bo jest otwarte, dobra, jeszcze chwilę poczekam. Tak na niby jestem dziewczynką, Anią, co przyszła do Predparku. Taka dzisiaj zabawa.
Ach, tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Otwarty jest Predpark? To okej.
Otwarty.
Ile kosztuje wejściówka?
Nic, tylko...
Dla mnie za darmo, bo ja jestem Ania, pamięta pan?
Tak. Pamiętam.
A, tu jest WC, okej.
Wiecie, tutaj jest, że ten.
Dobrze wiedzieć.
Tutaj jest, że stąd idzie strzałka i...
Mhm. Aha, że tu jest WC, dobra, okej, w porządku. Mhm. No bo jest przystosowane dla inwalidów, widzę.
No.
Wow. To super. A, i co? I teraz tu jest wejście.
Wejście, no.
Wejście.
Wejdź.
Wejście. Strefa baby. To mnie nie interesuje.
Ale chodź na chwilkę, bo muszę cię tutaj wziąć swoją obrączkę.
Okej.
A masz jeszcze swoją obrączkę?
No tak, mam, bo wczoraj pan mi powiedział, żebym dzisiaj zatrzymała.
Masz. Okej, masz. No. Okej.
Moim imieniem Ania. Mhm. Dobra, to proszę pana. Okej, mogę sobie na co chcę?
No to co? Ja idę tutaj.
Strefa buju buju. Wow, jak tu bezpiecznie wszystko zrobione.
Strefa woda. Strefa woda.
To biały?
A tu jest strefa wodna. Wow, a gdzie jest przebieralnia? Ja chcę iść do strefy wodnej.
Pływa. A tu co tu jest, plaża?
To mogę iść?
Nie, strefa wodna.
Basen, proszę pana.
Basen. Z piłką.
Ła, jak ja się tu przecisnę przez pana.
Nie wiem.
Aha!
Uważaj, bo tu... I te drzwi tutaj.
I drzwi tutaj.
Tutaj jest przebieralnia.
Dobra. Widzowie, ja się na chwilę żegnam, bo muszę się przebrać w kąpielówki. Bye, bye. Okej, jestem w kąpielówkach i idę na baseny, a pan dalej się buja.
Tak, dalej bujam. Ja lubię bujaczki, widzowie. To jest moja ulubiona rzecz na placu zabaw.
O, jaki fajny piesek.
Ja tu mogę się całe moje
Wejście.
Znajduję wszędzie pieniądze.
życie, nie?
Wczoraj żem znalazł 40 centów, dzisiaj 20.
Ło. No widzisz, tata?
Daj mi.
Juuu, ale fajnie basen. Proszę pana, ten piesek może tu na basen?
Nie, bo jeszcze nie dodałam chloru.
A, no to nie, to piesku uciekaj. Nie możesz na basen. Ciu, ale fajnie jest pływać.
Bo chloru jeszcze nie dodałem. Dlatego.
Piłka nawet jest w basenie.
Ej, weź go wygoń! Bo chloru jeszcze nie dodałem!
Uciekaj stąd, piesku. Uciekaj stąd, piesku.
Chloru jeszcze nie dodałem! Weź go wygoń, Wygoń go!
No wyganiam go, ale on cały czas tu przychodzi.
Weź go piękną tutaj.
Jak się złaź stamtąd, już, złaź.
Uciekaj stąd, piesku, uciekaj, uciekaj, bo tobie tu nie wolno na baseny.
Rzuć go!
Ale było super. Ja teraz idę.
Mam.
Gdzie mogę iść? Strefa trampolin. Idę na strefę trampolin.
Znaleziony, daj to tam się schować, żeby nie kółka, czyli żeby sobie oszczędzić.
Strefa piłki nożnej. Piłka nożna.
Nie uda się.
Wow! Ja idę sobie najpierw
Super.
Tu wysłać piłka.
na strefę trampolin idę. Juhu.
Marysia! Ja się na daleko.
A tam co jest? Strefa zjeżdżalnie. Uuu. Tam jeszcze coś jest, jakaś strefa. I tam jest jeszcze jakaś strefa.
To jest strefa piłek. Strefa piłek.
Juhu. Piłek.
Paja, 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 paja.
Jupi.
Daj się, o.
Ła.
Nie pokazuj tego, mama.
Ła. Ale było super. Teraz idę sobie na strefę zjeżdżalni. Strefa zjeżdżalnie.
Ja idę teraz na strefę.
Siu. Wow, ale było super zjechać na zjeżdżalni. O, tu jest strefa kredy. Można sobie coś rysować. Ale super. Bo coś narysuję. Napiszę sobie Ania. Ania.
Tutaj już rysowały dzieci jakieś rzeczy, jak widać, nie?
Tak. Samochodzik ktoś narysował. Znaczek BMW, tęczę. I coś tam jeszcze. Ale fajnie.
Ani ja.
Gdzie jeszcze nie byłam? Strefa piłka nożna nie byłam. Otwarta jest ta strefa? Piłka nożna?
Tak, tutaj można się wybrać piłkę.
A, wybór.
Wybór.
Dobra, to ja wybieram tą.
Ona jest bardzo mało napompowana.
<laughs> Ona wygląda teraz jak moje paznokcie, takie pozdzierane.
Ale to nieważne.
<laughs> W tym samym kolorze. Dzium, dzium, dzium. I można... A, bo to jest nożna. Pogra pan ze mną?
Ej, ale tutaj nie może, żeby ona wypadała.
Z pana pogra pan ze mną?
Nie.
Teraz muszę pokopać sama.
No.
Dobra.
Ja idę na strefę tego.
Puciu, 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 puciu.
Tyle my to robiliśmy, a tak mało stref.
Ten pana pies cały czas mi we wszystkim przeszkadza. A on zabrał mi piłkę.
Co?
Piłkę mi zabrał.
Leksio! Puść! Puść!
Tu masz spodnie.
I pachołka panu jeszcze rozwalił.
Tu masz spodnie.
Rozwalił pachołka. O, nawet deskorolka jest. Mogę sobie też na niej jeździć?
Nie, na deskorolce się nie jest.
Nie? Aha, dobra.
Ja idę na strefę
Nie byłam jeszcze na strefie buju buju.
No, ale ja jestem teraz na strefę buju.
Ale pan już był, a ja jeszcze nie. Ziu, to się pode mną nie zarwie, bo ja trochę grubaska jestem.
Ja teraz idę na strefę. Nie, ja jestem mocno zamontowany.
Ziu. Tak, dobrze.
Tata się rozbujał, jest cięższy od ciebie i nic się nie stało.
Ziu. Ale fajnie. Tak.
Bujaczką. Muszę się wykąpać.
Ziu. A nie jest panu zimno? Skakuj pan na te, do przebieralni.
Okej.
Można też się tu pobawić na podłodze. Ju, jak to fajnie. O, idzie pan na baseny? Co? Ha?
Ontku. Ontku.
Ączku? Ączku to chyba znaczy oderwało się. O, fajnie pan się kąpie. Ja też się bawiłam tą piłką. Siu. A są tu jeszcze jakieś inne strefy, proszę pana?
O, o. O, o.
O, podać panu piłkę?
Tak.
Piu! <laughs> Przepraszam.
I napraw tam ścianę.
Dobra.
Wow, patrz, robię z basenem. Woda się... Czekaj, chloru muszę dodać. Chloru.
No tak, no. Trzeba by. O, strefa babyków, a to oni tu mają taki mały basenik. A tu coś jeszcze jest. To się rzuca. Siu!
I tu nic na nim. I tu też nic nie na nim.
Trzeba ucelować. Siu! Jest, ucelowałam. Jupi. Wejście, zjeżdżalnia. Fajnie tu jest. A są jeszcze jakieś inne strefy?
Ja dodaję chlor do basenu.
Proszę pana, a...
Ja dodaję chlor do basenu.
Dobra. A proszę pana? A w środku są jeszcze jakieś strefy?
No, ale jeszcze nie działają.
Aha. Bo dzisiaj jest za gorąco, żeby w środku siedzieć.
No strefa gier jest tylko.
Aha, aha, no to super też.
I jakiś tam sklepik z pamiątkami, który też jest zamknięty.
O, fajnie. Mhm. Dobrze.
I bar.
I bar, o, żeby...
Bar jeszcze, no.
Mhm, no to super.
Okej, chlor dodany. Ja tylko się przybrałam, żeby dodać chlor, nie?
Idzie pan ze mną na trampolinę?
Nie, najpierw muszę się przebrać.
A pójdzie pan później ze mną na strefę trampolin?
Ja tylko się przebiorę.
Dobra.
Okej, jestem już gotowy.
O, idzie pan ze mną na trampoliny?
Tak. Którego...
Będą zamykane jako ostatnie. Te trampoliny.
Wow. A był pan już na ślizgawkach?
Byłem. Ej, zamknij, bo można wypaść.
Dobra.
Fajną widzowie, mam lampkę. Umiesz to?
Co? Daj, ja spróbuję.
Czekaj.
Wow. Ale ta piłka mi podskakuje. <laughs> Jak mam to zrobić? Aha, przytrzymać ją. Jest, udało mi się.
Ale dwoma.
Wow.
A zrobił przepraszam. Tą sprawę, co tutaj malują, to my zmywamy codziennie.
Tak? A dlaczego?
No.
Żeby dzieciaki miały miejsce na nowe rysunki.
No bo... No właśnie.
No tak, bardzo świetny pomysł.
Dlatego to robimy.
No, powiem panu, że super pan stworzył Prep Park.
Ale ty mi pomogłaś.
No pomogłam panu, pomogłam. Dzięki temu mogę wchodzić za darmo, nie?
No, ale i tak byłoby za darmo.
Ja cię.
A obrączka twoja jest, nie?
Super. No.
A ja nie muszę obrączki.
Nie.
Bo ja jestem pracownikiem.
Właścicielem. Jest pan kreatorem tego.
No, kreatorem.
No nie? Mhm.
Piła! Piła zmyła!
No,
<laughs> No
a proszę pana, ja muszę do WC. Na siusiu.
ty się widzę jak to.
No tak, mam nadzieję, że trafię. Bo...
Tak.
WC, WC, dobra. Gdzie pan jest?
Moje obrączki!
O!
Dwa obrączki mi się jeszcze tylko zostały.
O, o. Tam jeszcze jedna jest pod tą ścierką.
O!
Wow, to już tak dużo dzisiaj ludzi było. Tam jeszcze za rowerem pan zobaczy, jedna leży.
No właśnie widzę. Pachołek się zepsuł.
<laughs>
Pachołek się zepsuł i musieliśmy go wyrzucić.
Zmiażdżyło go. <laughs> Zmiażdżyło go.
Śmieć.
Tutaj będę mieć te.
Bransoletki, no tak.
No.
Bo tu pan sobie wpisuje na komputerze imiona dzieci.
No.
Mhm. O, będzie pan niedługo miał maliny i borówki. Będzie można sobie jeść?
Tak.
Super.
Trafiłaś? DWC.
No tak, trafiłam.
No.
Bardzo dobrze oznaczone, więc musiałam trafić. Uuu, a to co to? Uuu, to jest waran. Uuu, łe.
Wychodź.
O, robią się już te czerwone malinki.
Wychodź, bo ta strefa jest zamknięta teraz.
O, to jak? Po prostu tak? O, okej.
No. Zamknęliśmy ją.
Dużo dzieciaków dzisiaj było, ponad 100 ja liczyłam, a wie pan? No. A proszę pana, a będę mogła jutro siedzieć tam na tych bransoletkach?
No, ponad.
Dzieciaków przyjmować i wpisywać w komputer?
Tak.
Super.
Ale masz ze mną tu postać.
Okej, ale ślady.
Ale my to i tak myjemy codziennie. Tą trampolinę.
To też? Aha.
No, wszystko myjemy codziennie.
Super.
Nawet te napisy. Ich nie będzie. Wszystko. I wszystko chowamy.
To jest.
Pojutrze.
Mhm.
No.
<laughs>
Widzowie, jest 12 w nocy.
To już chyba trzeba zamknąć park. Bo już dzieciaki...
Nie żartuję, tak w filmiku tylko. Dla widzów żarcik.
A, przecież wszyscy widzą, że jest widno.
No tak, ale może jest po prostu lato. Jest zimno.
<laughs>
Uuu, do 12 w nocy jest zimno, nie?
No, do 11.
No, do 12.
Czasami w pół do dwu.
No,
Czasami do wpół do 12.
ej, zamykaj! Możemy wypaść. Jeden prawie wypadł.
Tak? Ło!
<laughs>
A.
Dawaj swoim iPhone'em, no.
No daję, daję.
Nie, żartuję, swoim Samsungiem słabym. <laughs>
Co mam?
Słabego Samsunga.
Słabego?
Zobacz, co ja mam.
Ja lubię mojego Samsunga.
Co?
Ja lubię mojego Samsunga.
A ja lubię mojego.
Co on tam wymyślił?
Gdzie jest mój telefon? Bardzo swojego Samsunga słabego, a ja lubię bardzo mojego iPhone'a.
Aha. No faktycznie. Fajny ten twój iPhone. Każdy lubi swój telefon. Nie? Każdy sobie wybiera taki, jaki lubi.
Nieprawda?
No.
Ale śladu. Ble. Ja idę na to. Ja idę na. Ja idę na.
No.
A, na to.
Na co pan idzie?
Na to idę.
A na to, dobra. Ja mówię, że uceluje pan za szóstym.
Zobacz, ja to wyjąłem. Wyjąłem to i tak to wygląda, jak to jest wyjęte.
<laughs> Ja mówię, że uceluje pan za szóstym razem.
Tak?
No.
Za pierwszym?
Za szóstym.
Okej.
Raz. Dwa. Trzy.
Nie kop tutaj.
Cztery. Pięć.
Okay.
Ile było? Sześć? Pięć było.
No. 6 było teraz. 7.
7. 8.
9.
9.
1.
10. Uuu.
Nie, za dziewiątym razem.
Dziewiątym czy dziesiątym?
10.
To nie zgadłam.
Okej. Nie tu. Okej, tu. No. Ja idę na huśtawkę. Robiłaś tak kiedyś jak...
No nie, jeszcze nie. Jeszcze nie robiłam. O, to jest mokre. To jest wszystko mokre.
Co?
<laughs>
I będzie jeszcze mokrzejsze. I będzie jeszcze mokrzejsze.
O matko, a ja jestem w kąpielówkach, zapomniałam się przebrać. <laughs>
Ja się przebrałem.
Muszę iść do przebieralni się przebrać.
Idę. Ja się będę podglądał.
Co? Nie.
Podaj mi tego golfa, ci powiem to. No, fajny.
Nie, nie może pan mnie podglądać. Proszę pana, nie może pan.
Będę.
O nie, on mnie podgląda. Nie podglądaj mnie pan.
Hej.
No.
Przebrać spodnie. Bluzka. Zobaczymy, czy on mnie podgląda. Widać przez okienko, gdzie on jest. Nie ma go tam? Nie ma. To znaczy, że mnie podgląda. Nie. Jednak mnie nie podgląda. A. Dobra, przebrałam się, wychodzę. A, jednak mnie pan podglądał. Czy nie?
Tak.
A, no wie pan co?
A pani się w ogóle nie rozebrała.
Jak to nie? Przebrałam się, proszę pan zobaczy, przecież mam ciuchy.
Nie, jest pani już w kąpielówkach.
Nieprawda.
Ma pani kąpielówki.
Nie, to nie są kąpielówki, to tak wygląda.
A majtki?
Nie, bo już miałam suche kąpielówki i założyłam na to spodenki.
I właśnie po to to jest.
Właśnie, żeby bezpieczne lądowanie było.
Tak jak teraz.
O! Huśtawka też jest miękka, znaczy miękka, w sensie, że lekka. Za dach odleci. <laughs>
No zaraz, leci ten dach. Na 100%. Zobacz.
Dobra, proszę pana, ja już muszę iść, bo już wieczór się zbliża. Mama mi kazała wrócić o 7:00, więc idę.
No.
Fajnie było, mogę jutro znowu przyjść?
Tak.
Otwarte codziennie?
Tak.
Dobra.
Otwarte codziennie.
To ja jutro, proszę pana, będę siedziała na bransoletkach, ok?
Okej.
To do widzenia, do jutra.
Do jutra.
Panie, jak pan ma na imię?
Kuba.
Panie Kubo, bye bye.
Bye bye.
No to widzowie, taki właśnie Predpark. Cudowny nasz. Do widzenia.